No witam Cię, człowieku, wybieramy zwycięzcę skina z ostatniego odcinka, był to ten bananowiec 57, zobaczmy, kto skina wygra. Trzeba było napisać w komentarzu, jaki jest Twój ulubiony napój, czy co najczęściej pijesz, jaki napój, coś takiego. Zobaczmy, kto skina wygrywa. Dzisiaj też będzie oczywiście skinek do wygrania, o tym za chwilę, a z wczorajszego filmu skina sobie przygarnia Don Tisek, wodę. No i gratulacje, wygrywasz skina, żeby go odebrać wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz, jest to weryfikacja, czy oglądać filmy na bieżąco, jak zauważ twój komentarz, to od razu ci skina do 57 wysyłam, tak jak to ma miejsce co odcinek. Drogi widzu, ty masz dzisiaj tego skina do zgarnięcia, jeśli chcesz go otrzymać, zostaw oczywiście łapkę w górę, subskrybuj kanał z dzwonkiem, bo na 10 tysięcy subskrypcji rozdam dla was kilka kos za darmo i oczywiście oglądaj do końca, żeby dowiedzieć się, co trzeba napisać w komentarzu, żeby wygrać tego skina. Prezenty na G4Skinsie wyglądają w ten sposób, jest koska i wczoraj też dołożyłem dla was trzy kolejne skiny, jak któryś spadnie, oczywiście dokładam kolejne, także o tym, jakie są aktualnie prezenty, znajdziesz info na Discordzie, masz link w opisie do naszego Discorda, tam na bieżąco publikuję, jak coś nowego się na prezentach pojawia. No i oczywiście prezent dostajesz od razu po depozycie, a w zasadzie możesz go dostać, bo nie jest on gwarantowany, ale jedna osoba taki prezent przy ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam, otrzyma ode mnie taki właśnie prezencik, tak jak tutaj wcześniej osoby otrzymywały. Także powodzenia dla Ciebie i zapraszam na odcinek. Dzień dobry, dzień dobry, witam oczywiście na G4Skinsie, najlepszy kodzik w tym miejscu sobie wpisuj Santi7, z moim kodem masz aż 10% więcej przy każdym ewentualnym depozycie. Taki właśnie bonus do depozytu obowiązuje na moment nagrywania tego filmu, więc możesz sobie sprawdzać. Przypominam o tym, że strona jest tylko dla pełnoletnich przeznaczona, miej tego świadomość, a dzisiaj mamy w swoim balansie 300 zł i z tych trzech stóweczek spróbujemy zrobić małe takie combo. Rękawice plus nóż. Wiem, że to może być ciężki challenge, ponieważ jeśli weszlibyśmy sobie do sklepu, wpisalibyśmy tutaj, albo nawet nie trzeba wpisywać, tylko wystarczy sobie kliknąć knife i od najtańszych kosa 430, jeśli chodzi o glovesy najtańsze 350, co daje nam w rozrachunku, nigdy nie jestem dobry z matmy, w szczególności na wizji, 350 plus 430, 700, no 800 zł załóżmy, nie? 800 trzeba zrobić z 300. Jest to możliwe. Jest to możliwe w szczególności, jest to możliwe i cieszy mi się mordka, jak widzę na Discordzie, co wy publikujecie, drodzy państwo, ja wam serdecznie zaraz pokazał bitwę widza. Z 20 zł 2,5 koła. Rozumiesz to? Z 20 zł 2,5 koła. Zaraz ci pokażę, bo to dosłownie jak to nagrywam, to 20 minut temu wysłał mi linka na PW do tej bitwy. No i się bardzo ucieszyłem, że widzowie zgarniają super skiny, no bo jeśli strona jest zajebista, tak jak g4skins, to z zajebistej strony lecą zajebiste przedmioty dla moich widzów. Bardzo się z tego cieszę. No i słuchaj, tutaj sticker na Kałgarze, czy nam rzuci? Niestety w naszego bota, tak, dla naszego bota tutaj rzuciło.
I to drogą nakleję, bo za 6 dyszek ciężko będzie to nadrobić, ale na spokojnie, na spokojnie. No dobra, już raczej tego nie odrobimy, chyba że nam wyleci tutaj gwiazdeczka, a z gwiazdeczki coś za właśnie te 6 dyszek. O, może, może, może. Chociaż tutaj też leci za dwie dychy z tego co kojarzę, Charm. Ale może? No niestety to jest za dwie dychy. Przydałby się jeszcze jedna gwiazdka i coś za 6 dyszek i wtedy jesteśmy w domu. No ale tak się nie dzieje, także niestety ta bitwa zapisuje się w naszej historii jako ta przegrana, a ja wam pokażę tą bitwę widza. No i w sumie sobie możemy obejrzeć tą bitewkę. Jest tutaj bitewka za dwie dyszki. Szaszłyk to jest widz, który się pochwalił. No i spójrzmy wspólnie, to jest tryb Point Rush, w którym zbiera punkty i nie zaczął zbyt dobrze, bo 1-0 dla tutaj Maruchy. 1-1 w tym momencie. Z tego co mi wiadomo, to chyba z Umpa mu coś dobrego poleciało. <clears throat> 2-1, więc musi nadrabiać. No i znowu remis. Znowu remis po 2. Umpik i Umpik dla przeciwnika dał. Umpik dał dla przeciwnika. Patrz, co się dzieje, nie? Widzisz to? Widzisz to? Bitwa za dwie dychy. Także widzisz. Widzowie sobie zgarniają super skiny. No i tutaj nadrobił wielki comeback. Tutaj pewnie byli obsrani we dwójkę, kto to zgarnie. I jeszcze remis? Nie, dobra. Mój widz miał lepiej. Mój widz miał lepiej. Widzowie, gratuluję wam znakomitych przedmiotów na G4Skinsie. Zrobimy sobie w takim razie te umpiki do naszego challenge'u. Dorzucimy tą skrzynię, gdzie ona jest za 4 zł. Dajmy sobie 4 sztuki. No i coś mocniejszego. Coś mocniejszego dajmy za 5 dyszek bitwę na Richa, na Melody, na Ocean Dreama. No i to będzie bitwa też na Point Rushu, na 3 graczy. Zobaczmy, jak to rzuci, zobaczmy, jak to da. Drogi widzu, jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz proszę w komentarzu, <clears throat> jakiego skina do... Albo nie, nie jakiego skina. Napisz tak. Jaki skin do 20 zł jest według Ciebie najładniejszy? Bo chcę powypłacać skiny dla Was po prostu z G4 i nie wiem, które Wam się najbardziej podobają, więc możesz napisać w komentarzu, który Twoim zdaniem jest najładniejszy skin do 20 zł, który mógłbym rozdawać pod odcinkami. Tym bardziej, że pod koniec października zbliża mi się wyjazd, więc będę musiał jakby, no inaczej, będzie po prostu zbiorowo będziemy wybierać zwycięzców ze wszystkich filmów pod koniec października. Jak mnie nie będzie, no to będą te same skiny do wygrania w każdym odcinku, nie? Więc chcę zrobić takie, które Wam się podobają. A między innymi tutaj mamy remis i uwaga, wygrywamy tą bitewkę i bardzo profitowa bitwa. Przypominam, musimy tutaj mieć 8 stów, żeby wykonać challenge. W tym momencie mamy nieco ponad 600, także tworzę teraz bitwę za 70. Będą to dwie skrzynie Santiago i ostatnia decydująca będzie sticker na terminalu na trybie terminala na 3 graczy, chciałem powiedzieć. No i zobaczmy, co rzuci, zobaczymy, co da. Także napisz w komentarzu ulubione skiny.
Do tej kwoty, które Ci najbardziej podobają. Skin lub jeden skin, nie? Ja wybiorę najczęściej powtarzający się komentarz i po prostu te skiny postaram się kupić dla Was właśnie, bo będę chciał zrobić tak, że pod koniec... Ło, Paczek daje Santiago! Paczek daje Santiago. Jak to wygramy, to mamy challenge completed. Daj tu z lewej. Nie wygraliśmy, środkowy, ale Bober sobie zgarnął, nie? Jak to chyba nowy widz. Jak to chyba nowy widz, jak z skrzyni Santiago tak mu rzuciło. Chyba tak, chyba tak. Dobra, sprzedajmy sobie te przedmioty. <clears throat> Także plan jest taki, widzowie. Także plan jest taki, widzowie, że pod koniec października ogólnie wyjeżdżam na Islandię i nie będzie mnie przez ponad tydzień. Filmy będą się pojawiać normalnie, z tym, że po prostu będę chciał rozdawać tego samego skina co odcinek. I potem na koniec, jak przyjadę, to z wszystkich filmów rozdać naraz. Także tak bym chciał zrobić. Zobaczmy natomiast, jak ta bitwa rzuci. 118 zł bitewka. Tryb normalny jak coś, <clears throat> więc tutaj gwiazdka jest mile widziana po lewej stronie. Na razie bez szału, na razie tak o. Także w sumie to dzisiaj będzie jedno hasło. Oj, dobra, GG. Dzisiaj będzie jedno hasło, właśnie to, co wcześniej ci powiedziałem. No bo wybierz jakiś ładny skin faktycznie, nie? Wybierz ładny skin, jakieś kilka nawet ładnych możesz wymienić. No bo chcę, żeby tutaj coś pięknego było dla ciebie do wygrania. Tej bitwy nie wygrywamy, zróbmy bitwę całościową za 400. Jak się bawić, to się bawić. Bitwa na point rushu na dwie osoby. Sprawdźmy to, sprawdźmy to. 15 skrzynek. Różne, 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 różne. Są takie budżetowe po dwie dyszki, żebyście sobie zerknęli, co z nich leci. Są takie też po 3. No i jedna mecha na końcu, czyli 50-50 skrzynka. 2-0 na razie dla Pago, bo to tryb point rush. 3-0 dla Pago, więc ciężary, ciężary, ciężary. Ciężary, ciężary, ciężary. Tutaj remisik 3-0 na razie. Popular rzuć z lewej. Dobra, 2-0. Drodzy Państwo, przypominam Wam o kodzie SANT7, który daje Wam fajne bonusy, między innymi na ten moment 10% do depozytu więcej, skrzynkę na start Milspeka, dodatkowe prezenty, a szczegółowe też informacje dotyczące prezentów znajdziesz na Discordzie. Na odcinkach staram się nie pokazywać, bo tak jak wspominałem już wiele razy, nagrywam filmy swoje na zapas. No i po prostu wiesz, nie będą aktualne na dzień, na który to oglądasz, więc najlepiej sobie zerknąć, co jest aktualnie do zgarnięcia z kodem SANT7 na Discordzie. Tam publikuję na bieżąco, co aktualnie jest dla Ciebie w prezencikach. Dużą ma przewagę, bo przewagę ma chyba, jak dobrze tutaj liczyłem, to 4 punktów, więc tutaj chyba już tego nie mamy szans wygrać. Chyba nie mamy tego szans wygrać, bo musiałyby polecieć teraz dwa lepsze skiny dla nas, potem jeszcze Kill Confirmed powinien polecieć chyba na 10%. Dobra, na razie jest git. Teraz musi nam polecieć USP lepszy.
No i właśnie, no już nie mamy szans. No i nie mamy szans. 10% kill confirm poleciał dla bota. Przypał, przypał, przypał straszny. Jestem ciekawy, jaka nas różniła ilość punktów. Wydaje mi się, że 2 punkty różnicy. Ostatnia skrzynia mega mocno rzuciła. Ta, 2 punkty różnicy, czyli 3 bez tej M licząc. To i tak nie było szans. To i tak nie było szans. No ta bitwa przybliżałaby nas do tak naprawdę skończenia tego challenge'u, czyli pozyskania i kosy, i rękawic z 300 zł. Dzisiaj nam się nie udało, drogi widzu, mam nadzieję, że będziesz miał równie dobre szczęście, co mój widz, którego bitwę pokazywałem na odcinku. Tego Ci właśnie życzę. Z kodzikiem Santi7 takie rzeczy możliwe. Dziękuję za używanie mojego kodu, dziękuję za oczywiście oglądanie do końca. Przypominam Ci o łapeczce w górze i życzę Ci miłego dzionka. Trzymaj się, cześć.